Znajdujemy się na planie zdjęciowym projektu Dobra dla Ciebie, idealna dla siebie autorstwa Marty Banaszek, a ze mną Ewelina Kamińska. Cześć.
Witam serdecznie.
Powiedz, jaką branżę reprezentujesz?
Mhm, Reprezentuję branżę naukową, jestem naukowczynią genetyczką.
A co cię zainspirowało, żeby wziąć udział w tym projekcie?
Mhm. E, Pracuję w branży, która jest zdominowana przez mężczyzn i powiem szczerze, że doświadczyłam e, pewnego poziomu dyskryminacji kobiet w, właśnie w moim zawodzie i myślę, że takie akcje, które mają na celu pokazać, że kobiety, e, kobietom niczego nie brakuje, e, szczególnie kompetencji, e, a bardziej może wiary w siebie, jeśli, jeśli już czegokolwiek, e, w tym, żeby odnosić takie same sukcesy w- na polu naukowym, jak i mężczyzny.
To powiedz w takim razie, jak interpretujesz to hasło Dobra dla Ciebie, idealna dla siebie, jeśli chodzi o taką samoakceptację przez kobiety.
Dokładnie, czyli mm, ja mogę być e, po prostu dobrym człowiekiem i najważniejsze jest to, żeby po prostu nikomu nie robić krzywdy i być, e, być dobrym, zgodnym, e, a dla siebie idealnym i powinniśmy, wydaje mi się, że kobiety tego często nie robią, a powinniśmy codziennie stać e, przed lustrem i mówić sobie o tym, że jestem sama dla siebie idealna i żyć ze- zgodnie ze swoimi wartościami, nawet jeśli e, działamy na polu, które jest totalnie nie dla nas i społecznie może nawet nieakceptowane tak, e, tak za bardzo, ale e, jakby działać i, i, i propagować to i dzięki temu będziemy idealne dla siebie, a też coraz lepsze i coraz bardziej kompetentne dla innych.
A skupiając się jeszcze ku twojej osobie, bo wspomniałaś o tej dominacji przez męską część środowiska, jeżeli chodzi o tutaj grono naukowców. Podobnie jest, myślę, że w różnych zawodach technicznych, inżynieryjnych, gdzie cały czas z tym standardem jest mężczyzna jako osoba pracująca, czy to górnik i tak dalej.
Dokładnie.
No to właśnie powiedz, w jaki sposób możemy z tym troszeczkę walczyć, żeby ten wizerunek płciowy się przełamał, żeby w każdym zawodzie nie było jakby tutaj sprzężenia z daną płcią.
Mhm. Bardzo dobre pytanie, dlatego że są, em, jakby są pewne przeświadczenia społeczne, które decydują o tym, e, co kobieta powinna robić, czego nie powinna robić. I często jest tak, że jeśli kobieta wyjeżdża na e, jakieś spotkanie naukowe daleko, to ona dostaje pytania, a kto się opiekuje twoimi dziećmi? Jeżeli wyjechałby mężczyzna, profesor, to takiego pytania zazwyczaj by nie dostał. I tutaj, żeby zmienić postrzeganie e, społeczeństwa, e, to, to jak jesteśmy s- postrzegane przez społeczeństwo, e, powinnyśmy naprawdę zacząć od siebie. I tutaj myślę, że wsparcie kobiet w, w, w gronie kobiet, e, szczególnie właśnie tych kobiet w, w, w branżach zdominowanych przez mężczyzn, jest kluczowe i bardzo ważne. I dlatego też prowadzę grupę na, na Facebooku Kobiety w Nauce, gdzie my takie wsparcie sobie dajemy. E, oprócz tego programy mentoringowe, takie wsparcie e, w, typ-, typowo branżowe. E, myślę, że mówienie w ogóle o tym, że kobiety w niektórych zawodach są, uczestniczą i pokazywanie ich e, w mediach e, społecznościowych, jak i w takich mediach mainstreamowych, e, będzie kluczowe do tego, żeby zmienić obraz danego zawodu e, właśnie w oczach e, społeczeństwa.
No to powiedz właśnie z, y, naszym widzom, gdzie mogą cię znaleźć. Y, Właśnie wspomniałeś już o grupie na Facebooku, ale może jeszcze Instagram, inne social media, żeby mogły śledzić twoją działalność, zwłaszcza panie, które nas oglądają.
Mhm. Popularyzuję naukę w internecie jako Motivelina i e, możecie mnie znaleźć na Instagramie, na Facebooku właśnie pod tą nazwą Motivelina. E, no i na stronie internetowej w w w kropka motivelina kropka com.
No to powiedz, czego ci mogę życzyć?
<laughs> E, chyba, chyba tego, żeby po prostu działać dalej i piąć e, do tego, żeby, e, żeby kobiety miały równe szanse właśnie w podejmowaniu takich poważnych, wysokich stanowisk e, naukowych. E, no i oczywiście e, tego naukowego clue, czyli znalezienie odpowiedzi na wszystkie e, pytania badawcze, które, które sobie stawiam w zawodowym życiu.
Tak, no to będę ci tego życzył właśnie, żeby y, tobie jeszcze przede wszystkim zdrowia i samych sukcesów, ale właśnie, żeby te panie mogły się odnaleźć w każdej dziedzinie, ale to chyba działa też w drugą stronę, bo są zawody, które są stricte ukierunkowane dla kobiet i mężczyzna, na przykład, nie wiem, taki, który mi się pierwszy y, kojarzy, to pielęgniarki, że pojawiają się teraz już pielęgniarze, ale aczkolwiek jest to ciągle takie, y, inaczej, inaczej się na to patrzy, kiedy mężczyzna jest pielęgniarzem.
Zdecydowanie i myślę, że tutaj większość zawodów powinna być totalnie aseksualna. Nie powinniśmy patrzeć na to, jakiej jesteśmy płci, tylko jakie kompetencje przynosimy do danego zawodu, do danej roli e, i czy jesteśmy wystarczająco wykwalifikowani. I jeśli będziemy kierować się kompetencjami, e, a nie płcią e, i, i jakimiś przeświadczeniami, które trwają już wiele lat u nas w społeczeństwie, myślę, że świat po prostu będzie dużo lepszy i idealny dla siebie, tak jak tutaj.
I, i tego nam wszystkim życzę. Bardzo ci dziękuję za rozmowę.
Dziękuję bardzo.